Siema, w ogóle przychodzę do was z super ważną informacją. Znaczy z taką bardziej ciekawostką. Yy, chodzi o to, chodzi głównie o Actimela. Actimel. Kurw. Kto widział bardziej lepszy deser, napój na świecie? Actimel, truskawkowy. Najlepszy. Polecam wam go jak najbardziej. Wspiera jelita, pracowanie jelit jak najbardziej. Już go wypiłem. Nawet dwa. No i ogólnie Actimel jest w chuj dobry. Tak sobie czasami myślę, na czym oni to robią. I tak myślę na mleku, że oni to robią, chociaż to jest wiadome. Zajebisty jest ten Actimel. Polecam go wam jak najbardziej, nie? Także jak wam kiedyś będzie coś doskwierać, jakieś problemy, jak najbardziej Actimel, L K C Danon, jak najbardziej wydaje mi się, że są one dobre, że przypadną wam do waszych kubków smakowych. Także jakby co, to, to Danon, czekam na współpracę. No i do zobaczenia w następnym odcinku już niebawem i pozdrawiam tego gościa. No, jak złapało ostrość, to złapało, jak nie, to to chuj.